Gdzie teraz ty się wybierasz?
Ja jedę w Hiszpanię.
Dopiero kilka dni temu był A przed tym
w Berlinie. w Polsce.
Tak właśnie wygląda droga uchodźcy z Ukrainy. W tym filmiku opowiem, ile dostaje taki uchodźca w Hiszpanii, ale nie tylko uchodźca z Ukrainy.
Where you guys from?
Również porozmawiamy, ile dostają sami Polacy, pracujący i niepracujący.
Jestem teraz w Hiszpanii.
Jestem obecnie w Mercadonie.
Mieszkamy w Hiszpanii.
Będzie bardzo interesująco, oglądaj do końca. W Hiszpanii uchodźcy z Ukrainy mogą liczyć na 400 euro miesięcznie dla osoby dorosłej i dodatkowe 100 euro na każde dziecko. Do tego dochodzi opieka zdrowotna, szkoła dla dzieci i prawo do pracy. Oprócz tego wszystkiego ludzie również dostają zasiłki typu jedzenia od Czerwonego Krzyżu czy innych organizacji.
Как получить бесплатную продуктовую корзину в Испании?
Вот что я получила сегодня.
Bardzo podobnie działało coś w Polsce. Takiego już nie ma, ale w Hiszpanii nadal to działa.
Ми стоїмо на програмі в Іспанії на нульовій фазі. Нам прийдуть виплати.
A teraz pytanie, co z Polakami, którzy tutaj pracują? Jeśli płacili składki, to po utracie pracy dostają 70% swojej średniej pensji przez pierwsze pół roku, czyli taki zasiłek dla bezrobotnych. Przykład. Przy 2000 euro wypłaty zasiłek wynosi około 1400 euro. Po 6 miesiącach spada do 50% pensji, czyli mniej więcej do 1000 euro. A jeśli ktoś nie pracował albo nie miał składek, to wtedy dostępny jest tylko zasiłek nieskładkowy, dużo mniejszy, zwykle około 400-600 euro miesięcznie, w zależności od sytuacji finansowej. I szczerze mówiąc, mam jakby pytania do setki tysięcy zarzucających hejterów w internecie do Ukraińców, którzy cały czas mówią, że żyją na zasiłku w Polsce. Drodzy Państwo, może czas wracać do Polski, a mi tak się wydaje w ogóle, że wszyscy osoby, którzy krzyczą, oni nawet nigdy nie byli za granicą. Po prostu krzyczą, nie widzieli nic innego oprócz swojej ulicy, czy domu, czy bloku, czy mieszkania i po prostu wylewają swój gniew i żal swego niepowodzenia na tych przybyszów, którzy ktoś stracił rodzinę, ktoś stracił dom, przybyszów, którzy uciekają od wojny. Pytania do Was. Co wy tam robicie? Może czas wracać
Polsce
i odbudowywać Polskę, która bardzo potrzebuje rąk do pracy.